Cześć, witajcie z strony Konrad XDD, to już miał, przepraszam, ale miał dzisiaj być odcinek z Robloxa, jak wczoraj mówiłem na odcinku, ale nie wiedziałem, jak się na moim kanale przyjmie taka seria z Robloxa, więc nagrałem Clash Royale. Pytajcie, czy gracie w Clash Royale, bo wiem, że Brawl Stars już jest lepiej w wyszukiwaniu na moim kanale. I jak gracie też w Clash Royale, to wam polecam, naprawdę fajna gra i mam nadzieję, że wam się spodoba. Gramy pierwszy mecz w trybie Battle. Musimy poczekać. O kurde, 6 sekund, dobra, no to mam nadzieję, że... O, dobra, czekamy. O kurde, znowu ladży net, kurde. Chcę, że ci przegram, bo mi ladży net. Kurde, halo. Poczekajcie chwilkę. Kurde, nie. Co się stało? Kochani, halo, pomocy. O, dobra, jestem. Walczymy. Aha, to nieźle. Dobra, <laughs> sorry, ale teraz już będzie lepszy net, bo no tak coś się stało i teraz, o, już teraz szybciej chodzi i teraz też będzie dobra. To był taki, wiecie. No teraz będzie, o, teraz będzie na pewno szybciej, bo ja tak mam, o, mówiłem, dobra. Zaczynamy meczyk. Ja bym tu zagrał na początku, poczekam sobie na 10 eliksiru. O, mucha szła, to ja ją, nie wiem, czym to zablokować. Dobra, bombardianek idzie. I smoczek taki, wiecie, pracujący. O, i tam dobrze leci. Ja bym tu ich zaatakował. O nie, dobra, idą archerki, to nie. O, ale na mocno myślę, że tam obili. I jest ciężko. O, dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że mi dobrze słychać, to troszkę przyciszę nam głosik i ten bombardianek tam porobił. O kurde, to lidzą barbariansy. Piszcie znowu w komentarzu, ile macie pucharków. Kurde, źle. O, walicie, walicie. I ja i tego się niczym tam nie zablokuję. Chcę tam im przytrzymać. Jeszcze jedna strzałka. O, dobra, leżą. Podejrzewam, że raczej to rozwalą. Nie, bo on to stówę bije, tak? To raczej to rozwali. No nie gadaj.
O, co ja zrobiłam? Dobra, nie. O, to go zawiję. Podejrzewam. No to świetnie. No nie, zostawiam tutaj. To lecimy. On to nie ma to się bronić, bo i tak zostanie. O, 140 zł na moje konto. Tutaj pójdą minions. Co ja gadam, minionsy. Dobra, będzie taki odcinek już krótszy, chyba. Nie, dobra, chcecie, pisaliście troszeczkę ludzi w komentarzu, to chcecie dłuższe odcinki. Dobra, to lecimy. Nie, coś źle zrobiłem, poczekajcie. O, o, o. Lecimy, lecimy. Dobra, o, leć fireball. O, o. Walczymy o bardzo coś drogiego, bo o złoto aż. Jak tam niczym nie zepsuły albo czymś, to raczej jest to easy win. Dobra, lecimy z nim na ostro. Musimy jakieś puchareczki zdobyć. Fireballik leci i raczej jest wygrany. O kurde, nie, raz uderzam i wygrywamy. Raz tylko uderzam. Jest wygrana. Pum! Chyba. No i mówię, hajsiko leci, plus 30, tylko coś ladży strasznie. Uuu, hasik. Tylko coś ladzi mi strasznie. Nie wiem, kochani, co się dzieje. Ositrox coś dodał na kanalik. Piszcie, czy chcecie odcinki z kompa, czy z telefonu. Ja myślę, że z kompa, bo nie będzie leżyło. I to jest lepiej, bo wiecie, na takim urządzeniach to wiecie, nie jest za dobre. Piszcie, czy mam kupować tego. No ja mam, nie wiem, może go wydropię ze skrzynek albo z czegoś. O, dobra, lecimy tak 3 meczyki dziś, dobra, 2 meczyki, 3, 2 meczyki i koniec chyba dzisiejszego odcinka. O, gramy, o, dobra, lecimy. Pamiętajcie, dobra, poczekamy sobie na 10 eliksiru. Czy mam tu zrobić? Polecimy sobie z lawą. On już chodzi. To zablokujemy go Barbarian. Aj, kurde. Barbariansami go zablokowałem. Dobra, już nie będę tego Bombarianka wysyłał. Ale dobrze typ zaatakował, to muszę przyznać. I leci tam niestety z mojej strony. O kurde, dobrze to zrobił typ. Ale wątpię, że to rozwalili i się nie myliłem. Już nie trafię smoka, to było celowo oczywiście, że nie O! No, jeszcze coś tam się odbiło, obiło.
Tylko nie wiem teraz, czym to zaatakuję właśnie. O, Walkiria! Jak to jest piękny mecz. Jak go pięknie mogę teraz rozwalić właśnie. Pum, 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 pum. O, bombardianek sobie tam nawet poradził. To już tam był easy, więc wątpię, że coś tam będzie jeszcze atakował, bo podejrzewam, że tam barbarianek. Ale się coś pomyliłem. Dobra, i zaraz i tak będę miał hoga. O, jeszcze mi nie stać. Kurde, dobrze to typ robi, rozgrywa i mi to właśnie wkurza. Nie, że mnie wkurza, ale dobrze typ rozgrywa meczyk. Bo już na tamtą wieżyczkę poleci. Tak, na tamtą już. Oj, 140 zł na konto Konrada XD. Dobra, ale następny odcinek będzie z Robloxa. Piszcie, czy z Robla, czy z Clash Royale, czy Brawl Stars. To są na razie takie trzy gry, co na moim kanale możecie zobaczyć. O! No tego smoka. Dobra. Atakujemy hogieczkiem. Jak on nie. Nie, no mnie rozwali teraz. Typ mnie wali. Gdzie ja to wygram? No bądźmy ludźmi. Ale dobra, przegrana, ale 120 zł na moim kanale. Dobra, ostatni meczek i kończymy odcinek, bo obiecywałem, że będzie odcinek z Clash Royale. No dobra. I następny odcinek będzie raczej z Robloxa, piszcie. Dobra, tutaj, ja kurde, nie wiem, jak się wiem, ja tak dawno nie grałem w Clash Royale, że wy tego nie wiecie. Dobra, albo już możemy skończyć, bo 8 minut odcinka chyba wyjdzie, więc rozgraliśmy dwa meczyki, jeden wygrany, jeden przegrany. Ja idę montować film i będzie już na kanale. Pa!